Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Przez wiele lat admirał Wilhelm Canaris, który od 1935 roku kierował wywiadem i kontrwywiadem wojskowym Abwehrą, usiłował usunąć Hitlera. Uważał, że rządy dyktatora doprowadzą Niemcy do zguby. Jednakże zamach stanu był niemożliwy, gdyż Führer odnosił wielkie zwycięstwa. Wehrmacht pod jego rozkazami podbił Polskę, później Danię i Norwegię, pokonał Belgię, Holandię i Francję, zmusił do rozpaczliwej obrony Wielką Brytanię, zajął Grecję i Jugosławię, a w 1941 roku doszedł do Moskwy. Canaris jednak wiedział, że los wojny odwróci się i będzie mógł zrealizować swój plan, aby ocalić Niemcy. Ten czas nadszedł w końcu 1942 roku. Listopadowa noc w Stalingradzie była bardzo zimna. Ciemności co chwilę przerywały świetliste sznury pocisków smugowych albo gwałtowne rozbłyski wybuchów. O 3:00 nad ranem bitewne światła zaczynały przygasać. Stalingrad uspokajał się. Jakby atakujący i atakowani szykowali się do odpoczynku, choć na dobre cisza zapadała dopiero koło 5:00. Tej nocy, 19 listopada 1942 roku, stało się coś dziwnego. Najpierw był błysk, wielki, rozlewający się na północnym niebie. Potem dał się słyszeć grzmot. Daleki, przytłumiony, gasł powoli. Żołnierze drzemiący w okopach, otuleni w waciaki, pledy i papiery, unieśli głowy. To musiała być burza, ale w listopadzie nad stepem nigdy nie przechodzą burze. Nigdy. Po chwili znów ten sam błysk rozświetlił północne niebo. I ten sam stłumiony grzmot dobiegł ich uszu. Podnieśli się. Nikt nie mógł się mylić. Nasi ruszyli. O świcie 19 listopada na północ od miasta uderzyły wojska dwóch radzieckich frontów. Wkrótce na południe od Stalingradu rozpoczęła się ofensywa trzeciego frontu. Po 3 dniach zaciętych walk wielkie kleszcze radzieckich dywizji połączyły się, zamykając w okrążeniu szóstą armię generała Paulusa i część czwartej armii pancernej generała Hotha. Pierścień wojsk radzieckich był słaby. Uderzenie niemieckie mogło rozerwać go. Tymczasem szósta armia pozostała w okrążeniu. Dlaczego? To Hitler zadecydował. Szósta armia zajmie pozycję jeża i będzie oczekiwała na pomoc z zewnątrz. Dlaczego tak postąpił? Kilka tygodni wcześniej obiecał narodowi, że wojska nie cofną się spod Stalingradu i to miasto, noszące imię znienawidzonego bolszewika, padnie pod niemieckimi ciosami. Jakże więc mógł zaaprobować wycofanie swoich wojsk? Tak zaczęła się tragedia 278 tysięcy żołnierzy niemieckich i wojsk sojuszniczych, którzy znaleźli się w okrążeniu na obszarze o długości 60 km i szerokości 40 km.
Ta armia zużywała każdego dnia około 400 ton amunicji, paliwa i żywności, którą dowoziło 17-18 pociągów towarowych. Przecięcie przez Armię Czerwoną dróg i linii kolejowych sprawiło, że taką ilość zaopatrzenia musiały dostarczać samoloty. W końcu listopada temperatura spadła do 35 stopni Celsjusza poniżej zera. Zaczynały się zamiecie śnieżne. Mróz ograniczył sprawność niemieckiego lotnictwa i liczbę samolotów, które udało się uruchomić i przygotować do lotu. W rezultacie okrążona armia Paulusa otrzymywała każdego dnia 90 ton zaopatrzenia zamiast niezbędnych 400 ton. Zapasy nikły w oczach. Siły niemieckich wojsk wyczerpywały się i było oczywiste, że po kilku tygodniach wynędzniała armia nie będzie mogła odeprzeć radzieckiego uderzenia. Hitler upierał się. Szósta armia musi trwać na pozycjach, jeżeli nawet nie zdołam zlikwidować okrążenia aż do wiosny. Wydał wyrok na całą armię. 24 grudnia 1942 roku ponownie ograniczono racje żywnościowe dla niemieckich żołnierzy. Na obiad dostawali ryż lub odrobinę mięsa końskiego. Na kolację 200 gramów chleba, dwie kulki mięsa końskiego, 20 gramów masła i kawę. Wiadomo było, że zapasów na długo nie wystarczy i lada dzień trzeba będzie ponownie zmniejszyć racje. Nadchodził czas ostatecznego rozstrzygnięcia, które miało zaważyć na biegu całej wojny.
Sensacje XX wieku w Radiu Z.
10 stycznia 1943 roku o godzinie 8:05 7 tysięcy radzieckich dział i moździerzy otworzyło zmasowany ogień na pozycję niemieckiej szóstej armii. Po 55 minutach ogniowej nawały uderzyły dwie radzieckie armie. 22 stycznia o godzinie 16:00 generał Paulus depeszował do Hitlera. Nie ma już szans powstrzymania naporu Rosjan. Nie jest możliwe otrzymanie amunicji od sąsiednich frontów. Żywność kończy się. Ponad 12 tysięcy rannych pozostaje bez opieki. Jaki rozkaz powinienem wydać żołnierzom, którzy nie mają amunicji i są pod zmasowanym ogniem artylerii, czołgów i piechoty? Hitler nie odpowiedział, lecz mianował Paulusa feldmarszałkiem. Na nic zdał się ten gest. 31 stycznia 1943 roku feldmarszałek Paulus poddał jednostki południowej grupy. 2 dni później opór ostatnich oddziałów niemieckich został zmiażdżony. Pod Stalingradem zginęło 147 tysięcy Niemców i żołnierzy wojsk sojuszniczych. 91 tysięcy oddało się do niewoli, w tym 24 generałów. Rosjanie zdobyli 6 tysięcy dział i 60 tysięcy pojazdów motorowych. Armia Czerwona przejęła inicjatywę strategiczną na froncie wschodnim.
Dla Niemców sytuacja była tym trudniejsza, że wojska alianckie wylądowały w Afryce i było oczywiste, że stamtąd lada miesiąc uderzą na południową Europę. Nawet ci z niemieckich oficerów, którzy bezgranicznie wierzyli Hitlerowi, zrozumieli, że wojna jest przegrana, a naród, dla którego walczyli, czeka zguba. Wniosek był oczywisty. Należy pozbyć się Führera, powołać nowy rząd i podjąć rokowania pokojowe z aliantami. Pierwszą próbę zabicia Hitlera podjęli oficerowie z dowództwa Grupy Armii B w rejonie Połtawy, gdzie Hitler miał przybyć 17 lutego 1943 roku, a więc 2 tygodnie po klęsce stalingradzkiej. Generał Hubert Lanz i generał major Hans Speidel gotowi byli zastrzelić Hitlera, gdy tylko wysiądzie z samolotu. Jednakże Führer zmienił plan i zamiast do Połtawy poleciał wizytować oddziały w Zaporożu. Niespełna miesiąc później, w marcu 1943 roku, admirał Wilhelm Canaris przekazał bombę z zapalnikiem chemicznym zamachowcom z dowództwa Grupy Armii Południe. Jednemu z nich, hrabiemu Fabianowi von Schlabrendorffowi, udało się dostarczyć bombę na pokład samolotu, w którym Hitler wracał do Wilczego Szańca. Lecz wybuch nie nastąpił, gdyż odrobina wody w zapalniku zamarzła i unieruchomiła iglicę. Spiskowcy nie rezygnowali. Dowiedzieli się, że 21 marca 1943 roku Hitler przybędzie na uroczystości Dnia Bohatera, które miały odbyć się w Muzeum Wojny w Berlinie. Zamach miał przeprowadzić oficer Abwehry, pułkownik Rudolf Christoph von Gersdorff. Starannie przygotował się do zamachu. Zaplanował, że zainstaluje bombę w mównicy. Udał się do muzeum. Tam ustalił, że Hitler będzie przemawiać na dziedzińcu przykrytym szklanym dachem. Istniało więc niebezpieczeństwo, że fala wybuchowa rozproszy się szybko, nie czyniąc szkody mówcy. Ale nie to było najważniejszym zmartwieniem zamachowca. Miejsce wystąpienia Hitlera było bacznie strzeżone przez SS-manów i tajniaków. Gersdorf nie miał żadnej możliwości podejścia do mównicy i zamontowania tam bomby. Podjął wówczas heroiczną decyzję. Postanowił, że będzie szedł obok Hitlera z bombą w kieszeni płaszcza i wysadzi się razem z nim w powietrze. 21 marca pułkownik von Gersdorff stanął przed wejściem do muzeum wśród dygnitarzy, którzy mieli powitać Führera. W kieszeni płaszcza miał metalowe pudełko. Z górnej ścianki tego pudełka wystawał pręt. Mocne naciśnięcie miało uruchomić chemiczny zapalnik. Hitler przybył do Berlin Zeughaus, gdzie mieściło się Muzeum Wojny, wprost z kancelarii Rzeszy. Po krótkim powitaniu przez najwyższych oficerów Wehrmachtu i SS skierował się na dziedziniec, gdzie ustawiono mównicę. Przemawiał krótko, orkiestra zagrała hymn i Hitler ruszył w stronę drzwi prowadzących do wielkiej sali muzeum, gdzie przygotowano ekspozycję zdobycznego sprzętu radzieckiego.
Stojący przy drzwiach pułkownik von Gersdorf wsunął lewą dłoń do kieszeni płaszcza i wyczuł palcami pręt. Nacisnął go. Szklana fiolka została zgnieciona i kwas zaczął przeżerać miedziany drut trzymający sprężynę iglicy. Po 10 minutach drut zerwałby się, a uwolniona sprężyna pchnęłaby iglicę na spłonkę, inicjując wybuch. Gersdorf.